W pierwszej rundzie Pucharu Polski Radomka pokonała pierwszoligowca z Sosnowca, a Chemik zwyciężył również z zespołem pierwszej ligi Los Nowy Dwór Mazowiecki. W ćwierćfinale zdecydowanym faworytem będzie Chemik. Radomianki mają swoje problemy kadrowe i ostatnio na parkiecie prezentują się kiepsko. W lidze spadły na przedostatnie miejsce. Chemik jest trzeci.
Ciężko będzie, ale taki sport. Co sobie wyobrażamy, że ja mogę teraz powiedzieć albo zespół może powiedzieć? Nie, jedziemy po zwycięstwo, jesteśmy nastawieni. Brzmi hipokryzją. Nie możemy też powiedzieć, że jedziemy tam oddać mecz, bo nie jest to styl sportowca. Jedyne, co teraz możemy powiedzieć, że jedziemy tam jak najlepiej się zaprezentować, bo myślę, że żadna inna odpowiedź nie byłaby bardziej szczera i prawdziwa. Mamy swoje problemy, większe od innych zespołów moim zdaniem. Tak jest. Musimy z tego się podnieść, musimy to zaakceptować, starać się przezwyciężyć, ale wiecie Państwo, że takie czcze opinie i czcze zapewnienia, no chyba nie byłyby poważne.
W spotkaniu ligowym rozegranym w grudniu Chemik zdeklasował Radomkę, wygrywając 3-0 w setach do 14, 16 i 23.
Na tym musimy się skupić, żeby walczyć i pokazać pazura. To będziemy chciały zrobić, bo no właśnie mamy problem z tym, że jak nas zespół przyciśnie, to gdzieś ten pazur nam zanika i nie możemy znaleźć rozwiązania. Także to jest, szczególnie z zespołami, gdzie nie jesteśmy faworytem, tutaj jest bardzo ważne, żebyśmy szybciej wychodziły z takich momentów, żeby jakby przetrenować ten czas na zespoły, z którymi już jakby musimy zdobywać punkty.
Początek meczu Chemika z Radomką w środę 4 stycznia o godzinie 18 w Szczecinie.